Hej, witajcie! Dziś mamy 4 listopada i dzisiaj powiem wam, że dzisiaj jest takie śmieszne święto, bo dzisiaj jest Dzień Taniego Wina. Nie wiem, każdy z was pewnie słyszał o tanim winie. Określenia to są jabole, jabłcoki, tanie wino. Najtańsze wino, jakie znalazłem, to jest wino w Biedronce Arabella, ponoć kosztuje 3,99 chyba za litra, ale tego nie wiem, nie pojemności, bo nie piłem takiego wina. Inne nazwy pewnie znacie, popularne, typu Komandos, Byk czy Sperma Szatana. Tak, jest takie tanie wino. Powiem wam, że są ludzie, którzy piją tanie wino i bardzo ryzykują zdrowiem, bo tam jest naprawdę cała tablica Mendelejewa, bardzo dużo związków chemicznych, bardzo dużo siarki dodawanych. Tak więc jeżeli macie pić już jakieś wino, to pić jakieś, nie wiem, koło dziesiątki, za 10 zł, a nie jakieś takie za 4. Tak więc dzisiaj jest dzień taniego wina. A właśnie, a czy wy kiedykolwiek piliście tanie wino? Jeżeli chodzi o produkt dnia, to dzisiaj jest tylko jeden. Tylko jeden produkt dnia, ale jaki? W Biedronce od dzisiaj wszystkie żele, wszystkie mydła, wszystkie płyny do kąpieli są 30% taniej, tak więc uważam, że bardzo fajna oferta. Ja niestety nie mogę wziąć sobie kąpieli z taką pianą wypełnioną od płynu do kąpieli, dlatego, bo mam prysznic, tak? Coś za coś, małe mieszkanie. Fajnie czasem jest mieć wannę, w której można się położyć. Siema! Ludzie się patrzą na mnie z tramwaju, jakby to było jakieś dziwne, że nagrywam dla moich widzów film o żelach. Wracając, dzisiaj w Biedronce do środy znajdziecie wszystkie mydła, żele i płyny do kąpieli 30% taniej. Słuchajcie, a jako że zaczął się listopad, a listopad jest moim miesiącem, dlatego że w listopadzie mam urodziny, niedługo za niecałe 2 tygodnie, tak więc planuję nagrać dla Was coś specjalnego, bo mam 30 urodziny, no i oczywiście pewien komunikat Wam powiem, coś, co mnie bardzo cieszy, ale to 15 listopada. O Jezu, powiedziałem, kiedy mam urodziny i znowu się posypią życzenia. Nie wiem, czy macie tak, że ja na Facebooku, w wszystkich portalach społecznościowych mam poukrywaną datę urodzin, dlatego, bo zależy mi na tym, żeby pamiętały o tym dniu osoby, które uważają się za moich przyjaciół, a nie żeby przypomniał im Facebook. No nic. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło, ściskam Was gorąco. Cześć, cześć, cześć!